Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. W poniedziałek, deszczowy poniedziałek, punktualnie o godzinie 20. No właśnie, powracam z akcją motoryzacyjne godziny wychowawcze w szkołach, tak jak obiecywałem. Powiem Wam, że gdy w zeszłym roku wpadłem na pomysł organizacji tego typu akcji, nie spodziewałem się, że zgłosi się do mnie aż 200 szkół. Oczywiście byłem w stanie pojechać tylko do wybranych placówek na miarę swoich możliwości czasowych, ale zauważyłem jedno, że jest potrzeba edukacji motoryzacyjnej, dlatego w tym roku chcę tę akcję powtórzyć. W zamian za godzinę wychowawczą rozmawiamy sobie o poradach motoryzacyjnych, o kursie prawa jazdy, o egzaminie, o pierwszych krokach, gdy jesteśmy już młodym kierowcą, jak również odpowiadam też na Wasze pytania. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, można zgłosić się poprzez maila edukacja@motodoradca.tv. Oczywiście te zajęcia są darmowe, bo też wielu dyrektorów szkół pytało się o to. W żadnym wypadku nie pobieram żadnego wynagrodzenia. Wszelkie koszty związane z logistyką, noclegiem, paliwem też są po mojej stronie. Robię to po prostu z pasji, bo mam taką potrzebę. Jeżeli jesteś nauczycielem, pedagogiem czy chociażby dyrektorem, można się zgłosić bezpośrednio poprzez tego maila. Jeżeli jesteś uczniem, również zgłoś się, ale w pierwszej kolejności też porozmawiaj z nauczycielem, czy jest zainteresowany organizacją tego typu akcji w szkole. Oczywiście pojadę do wybranych placówek na miarę swoich możliwości, ale jeżeli będzie taka sposobność, może do Twojej szkoły też przyjadę. Ok, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!